Jedziemy? Jedziemy, kurwa, ty, zamknij te szyby. Udusisz się.
No, będą kurwa grube jaja.
Nie, ale nie będzie się nic działo. Czekaj. Czekaj, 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 Koluniu. Ja sobie tu ostrość zrobię. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Nie nerwowo, poczekaj, kamera. Poczekaj. Powiedz mi, że byłoby, jedziemy. Dawaj, dawaj w to samo miejsce. Dawaj, dawaj w to samo miejsce. Daj na olej, na olej. Daj na olej. Cofnij, cofnij na olej, bo zasypałeś olej. Co się dzieje?
Waha się skończyła.